Jednym z głównych akcesoriów wędkarskich naszych są nasze ukochane wędki. Jak je przetrzymywać w domu? Jak je transportować na łowisko? Do tego służy dobry pokrowiec. Jak jest zbudowany dobry pokrowiec? Po pierwsze, musi być zbudowany z dobrej tkaniny, uszyty z dobrej tkaniny. My stosujemy tkaninę nylon Oxford 600 x 600. Może jest to taka nazwa techniczna, która nic nie mówi, ale w każdym razie jest to tkanina bardzo dobrej jakości, która jest podgumowana taką płytą PCV, która zabezpiecza nam nasze rzeczy przed deszczem. Ona nie przecieka. Natomiast oczywiście taki pokrowiec na szwach, tam gdzie przeszywamy, będzie podsiąkał. Nie jest wodoszczelny. Dobry pokrowiec musi mieć dobre taśmy. Nasze taśmy też są wysokiej jakości. Są specjalnie dla nas zrobione na zamówienie. Dobre zamki to podstawa. Od 20 lat mamy sprawdzoną firmę, w której bierzemy zamki. Zawsze dodajemy dwie zasuwki. Także jeżeli by w jakiś sposób jedna uległa awarii, to druga nam zastępuje. Pokrowce muszą mieć również dobre klamry plastikowe, które są trwałe i dobrze zbudowany, zaprojektowany. Musi być trwały, ergonomiczny, pojemny, wygodny w noszeniu. Aby dobrze, wygodnie się przenosiło taki pokrowiec, stosujemy dwie szelki, które można zastosować na ramię albo na plecy, ale ma też również dwie rączki, więc można przenosić w rękach w ten sposób. Pokrowiec oprócz komór ma dwie kieszenie, jedna długa, gdzie możemy na przykład jakieś podpórki, parasol przenosić, druga trochę mniejsza z zamkiem, na jakieś pudełka, szpulki. Pomysłów jest bardzo dużo na to, co tam można przenosić. Idea tego pokrowca jest taka, że przenosimy tutaj wędki z kołowrotkami razem. W związku z tym, żeby to było prawidłowo, to powinno być tak, że do jednej komory wkładamy jedną wędkę z kołowrotkami. Nie więcej, ponieważ będą się owijać. Nasze pokrowce produkujemy w wersjach jednokomorowej, dwukomorowej i trzykomorowej w długościach od 90 cm do 190 cm co 10 cm. Także każdy może znaleźć coś dla siebie.
Cała produkcja odbywa się w Polsce, produkujemy tylko i wyłącznie w Polsce, jest to produkt polski. Gwarantujemy serwis, jeżeli coś tam ulegnie awarii, nie pytamy się dlaczego, naprawiamy lub wymieniamy na nowy. Z tym u nas nigdy nie ma problemu. Można taki pokrowiec, ja na przykład używam pokrowiec jednokomorowy jako transport na moje tuby, bo wędki przechowuję w tubach, bo tak naprawdę jedynie tuba zabezpiecza nam bardzo dobrze wędki. Pokrowiec ochrania, ale tuba zabezpiecza, ponieważ jest sztywna, trwała, często wykonana z metalu albo ze skóry tutaj, tak jak w tym przypadku. Także to też jest pewien sposób na przenoszenie i rozwiązanie, ale różny jest pomysł na to i różne są gusty. Jeżeli chodzi jeszcze o pokrowce, proponujemy taki pokrowiec na siatkę. Wiadomo, że po złowieniu ryb, wyciągnięciu z wody, ta siatka jest mokra, czasami jeszcze pachnie rybą, więc lepiej tam włożyć ją w siatkę i do samochodu. Dodatkowo w takim pokrowcu możemy przenosić parę kilogramów zanęty. Także w takim komplecie. Charakterystyczne barwy naszej firmy od kilkunastu lat to beż, zieleń bordo, nawiązujące do kolorów jesieni. Trochę się odróżniamy kolorystycznie na rynku. Większość jest wykonane produktów w tonacji zieleni lub moro. My akurat proponujemy taką wersję. To jest tak, że każdemu się podobają inne rzeczy. My też, mam nadzieję, znajdziemy swoich klientów na nasze produkty. Znajdujemy od ponad 30 lat. Od 1989 roku jesteśmy na rynku. Zapraszamy do sklepów wędkarskich. Proszę pytać o nasze produkty. Jeżeli byłyby jakieś problemy z zaopatrzeniem się, można również kontaktować się z naszą firmą, naszej stronie internetowej i również dokonać zakupu.